A po co mi ta matma?
No dobra, zadanie szóste. Wykaż, że dla każdej liczby rzeczywistej x i dla każdej liczby rzeczywistej y, takich, że 2x jest większe od y, spełniona jest taka nierówność. Dobra, dowód algebraiczny, proszę Państwa. Zobaczmy, co oni tu wymyślili. Dobra, to ja zapiszę, co my wiemy. Czyli my wiemy, jakie mamy założenia w tym zadaniu. Czyli tak, x, y należy do rzeczywistych, to po pierwsze, ale również wiemy, że 2x jest większe od y. Dobra, to jest nierówność, czyli no zobaczymy, co tu z tego wyjdzie. No to pierwsze co, to bym wszystko przerzucił na lewą stronę w takim razie. Czyli mamy 7x do trzeciej. To, co może się nam jeszcze przydać, to ja to zapiszę. Czyli tak, ponieważ 2x jest większe od y, to to jest równoważne z tym, że na przykład 2x minus y jest większe od zera. No może łatwiej się nam będzie na to patrzeć, bo my może byśmy chcieli takie wyrażenie w takim razie gdzieś tutaj dostać. Spostrzegawczość, spostrzegawczość. Zauważcie, że przecież my tu mamy 7x do trzeciej i x do trzeciej. To możemy dodać do siebie. No to dodajemy. No to będzie 8x do trzeciej, dodać 4x kwadrat y minus y do trzeciej. No i tu się zrobi minus 2xy kwadrat. O, większe równe 0. No i co? No spróbujmy tu coś powyciągać jako wspólne czynniki przed nawias. No załóżmy z tej pary, co by można było wyciągnąć? No pewnie 4, chyba x kwadrat. Dobra, 4x kwadrat, co tu w nawiasie zostanie? Zostanie nam 2x, ok, dodać, no to będzie 2x, dodać y po prostu. O, no i teraz z tej pary, no to tu byśmy wyciągnęli co? No minus, minus, minus y kwadrat sobie wyciągniemy. Co to będzie w tym nawiasie, jak to wyciągniemy? No to będzie y dodać 2x. No czyli 2x dodać y. Okej, dobra, super ekstra, czyli ten nawias się nam tu powtarza. I to ma być większe równe 0. No to w tym przypadku oczywiście ten nawias możemy wyciągnąć jako wspólny czynnik przed nawias. Czyli to będzie 2x dodać y razy i tu się pojawi nasze 4x kwadrat minus y kwadrat większe równe 0. To co? No to tu się oczywiście kryje wzór skróconego mnożenia. No czyli jak to możemy zapisać? Czy ja już to przepiszę 2x plus y i tu będzie 2x minus y razy 2x dodać y, tak? Różnica kwadratów. Większe równe 0. No i zauważcie, że ten nawias i ten nawias to jest to samo, więc można go po prostu zapisać jako nawias do kwadratu. Czyli tu będzie 2x dodać y po prostu do kwadratu razy 2x minus y. Czy to jest większe równe 0? No dobra, wiemy, że na pewno, czyli wiemy, że to wyrażenie jest zawsze większe równe 0, no bo to jest kwadrat, nie ma problemu. Natomiast tutaj, no to to jest większe od zera, no z założenia. Zauważcie, że ja to założenie przekształciłem, czyli to możemy napisać z założenia. Ok, no to na koniec komentarz byśmy napisali, że co? Iloczyn kwadratu liczby nieujemnej i liczby dodatniej. Iloczyn jest zawsze Nieujemny, co oczywiście kończy nasz dowód. No tu można by jeszcze oczywiście napisać argumentację, że jeżeli mamy jakąkolwiek liczbę, jakiekolwiek wyrażenie należące do zbioru liczb rzeczywistych, to to jest równoważne z tym, że to wyrażenie do kwadratu jest zawsze większe równe 0. O, i tyle wystarczy, jak najbardziej. Lecimy dalej. Jeśli chodzi o trudność tego zadania, no takie typowy dowodzik algebraiczny bywa gorzej na tej maturze, więc tak myślę z 3 na 10. Lecimy dalej.
A po co mi ta matma?